Cześć, witajcie, z tej strony RoliWorki. Dzisiaj jesteśmy na kolejnej robocie i klient będzie zadowolony z tego względu, że będzie mógł zobaczyć sobie, co my tu robimy. Ale zanim cokolwiek klient zobaczy, e, kilka takich podstawowych rzeczy. Towar mamy, rękawiczki, śruby dwugwintowe z mniejszym, większym skokiem. Tu mamy akurat z większym. Zakrętareczka, bit siódemeczka, bit ósemeczka, wkrętarka z wiertłem ósemeczką, ewentualnie szóstką, pochwa, kreda i tym podobne sprawy. Jakiś mazak, kreda, izolacja, żeby była racja, styropian, ewentualnie pianka. Ktoś się tam pytał, jakie tam szyny wyrównawcze stosujecie. No wystarczy taka szyna, w zupełności styknie, czyli taka trochę będzie czyste stricte technicznych. No tam chyba napisałem O B I czy coś takiego, to jest O B O. Mamy takie wejścia. Tu możemy na oczko podłączyć tutaj standardowe tulejki szesnastki i jest y, gitara, czyli to jest akurat element, który Kamil powinien wziąć sobie, sobie tam coś robić. Tu wiadomo, że bednarkę można wrzucić, tu jakieś oczko, kombinacji jest tysiące, wystarczy pomyśleć. Kolejna kwestia, klemy czarne, łączniki są srebrne, bo mamy srebrne szyny i to komponować się będzie wszystko jak najbardziej. Kolejna kwestia, troszeczkę z takiego materiału, zobaczcie, jak mamy dobrej klasy materiał, no to wszystko jest ładnie, jest grube, solidne i nie ma żadnego problemu z eksploatowaniem potem tego typu rzeczy. To jest wiadomo stal kwas, kwasoodporna A dwa, żeby się nic nie stało. A tak samo śruby teowe, tak samo są insygniowane, że to też jest stal kwasoodporna, nie będzie rdzewieć. E, tego typu rzeczy też zobaczcie, A dwa siedemdziesiąt kwasoodporne, więc dużo, dużo, dużo lat to wytrzyma, nic nie powinno się e, zdarzyć. O, Iwan mi tu pokazuje, że wszystkie elementy, które my tu stosujemy, czy to są tego typu, no, no to są wysokiej jakości.
A B siedemdziesiąt.
No to wiadomo, ktoś mówi, o to parę złotych kosztuje. Ale stosujemy zawsze to, co jest dobre dla klienta, bo klient za to zapłacił dobre pieniądze i już. Więc to by było chyba na tyle. No i standardowe powiedzenie, kto trzyma w ręku troszkę izolacji, ten zawsze będzie miał trochę racji. Im więcej izolacji, tym więcej racji. Takie powiedzenie musi być. O, blaszki, co tam co niektórzy zadają mi pytania, czy stosujemy. No, stosujemy na bogato, ile tylko można, tego typu blaszek.
Do uziomu, do puszki. A jak drut będziemy podłączać, no to mamy takie złącze krzyżowe, takie mniejsze, no bo te większe, no to w te puszki nie ma sensu jakoś pakować. Tu, tak jak widzicie. I ładno, ładnie jest dużo miejsca, żeby tutaj cokolwiek podłączyć. Drut wsadzimy, oczko i linką dalej lecimy. E, więc wszystko jest ok. E, system naszego sposobu montażu my robimy w taki sposób, że tutaj jest szpilka dwugwintowa, a tutaj mamy szynę podczepioną. Niektórzy robią na odwrót, że tutaj robią na sztywno, a szynę. Też jest to dobrze, ale my wolimy po prostu sobie troszeczkę to ułatwić. Jak mamy przesuwać czy cokolwiek robić, no to już robimy na, na szpilce, sobie to ustawiamy. Zresztą dużo nie poprawiamy, więc nie ma tam jakiegoś problemu. To muszę pochować, bo Kamil mnie potem przechrzci, że znów mu ruszałem jakieś rzeczy. Pokażę Wam oczywiście po fragmencie, jak tam będzie podłączenie elektryczne. Nie pokażę Wam tam oczywiście, jak Kamil tam będzie składać to wszystko do kupki, no z tego względu, że tam za dużo będzie hałasu, ewentualnie jak przestaną robić panowie, bo tutaj akurat u klienta jest szlifowanie posadzek po płytkach ceramicznych, więc na razie tam się nie będę wypowiadać. Zobaczymy, co Kamil zrobi, na jakim będzie etapie, my zobaczymy, na jakim będziemy tam etapie i już. Moi drodzy, teraz tak, tu mamy wyznaczoną kreskę, tą kreską idziemy do góry, idziemy w lewą stronę, po skosie w dół i do samego dołu, i do tamtego miejsca. Od tamtego miejsca do tego musimy sobie to wszystko ustawić. Pierwsza kwestia, którą musimy zrobić, no to zdjęcie dachu. Czy coś tu się wydarzyło, czy nic. Kolejna kwestia, będziemy odkręcać farmery z dołu, plus jeszcze te farmery po długości i będziemy szukać, jak idą tutaj krokwie. Wiadomo, staramy się robić tak, żeby to jak największa liczba e, naszych szpilek była w krokwi. Teraz tak, musimy stworzyć sobie taki punkt z tego względu, że od tej krawędzi do dwóch metrów będzie taki odstęp, więc będzie troszeczkę ciężko, żeby cokolwiek tu wnieść i cokolwiek tam zrobić. Dlatego też musimy stworzyć sobie tam punkt bezpieczeństwa. No i wiadomo, że tutaj akurat będą potrzebne szelki, żeby wziąć i wykonać w miarę sensownie tutaj całą tą pracę. To z takich kwestii B H P i innych rzeczy. Czysto stricte techniczne kwestie, no to odkręcamy, potem z powrotem wkręcamy farmery, robimy taką inspekcję, czy nie ma jakiejś rdzy, czy czegokolwiek. Jak mamy, to mówimy klientowi.
I działamy sobie. Jak są na przykład jakieś gnioty, tak jak na przykład w tamtym miejscu nas jeszcze nie było, nawet tam raczej nie będziemy szli, no tam jest gniot, więc kwestia jest taka, że no tam trzeba zdjęcia porobić całego dachu, więc to też muszę teraz wykonać, no żeby mieć jakieś takie e, potwierdzenie. Oczywiście wszystkiego też z dołu nie jesteśmy w stanie dostrzec, na przykład teraz tak tutaj wam mówię, a tam jest taki na przykład na garbie jest delikatny wgniotek, nie? Więc to tam będzie poprzykrywane. Może uda się jakoś tutaj zagospodarować jakoś te panele, żeby to jakoś lepiej tu wyglądało. No ale zobaczymy. No trzeba jakoś to poukładać i porozmierzać wszystko, bo tu będą cztery panele do góry, pięć w bok i potem będzie to tak kaskadowo ucinane, aż to tam wyjdzie taki dosyć fajny klocek, jak w Tetrisie. No i tyle. E, tam jakieś załóżmy są e, pianki czy cokolwiek, no to popodciągamy, coś tam porobimy. A jakieś tam będą inne rzeczy, to porobimy też dodatkowo. I już. Więc wszystko będzie na cito. No i mamy już tu poznaczone. Pas czeka, sznur spuszczony. I tu teraz sobie wyznaczę i będę sobie chodzić. Będę szpilkę wkręcać. Będę jechać całym tutaj tym koksem, więc na spokojnie. Kolejna jakaś rzecz. E, otwieramy oczywiście dach po to, żeby zaznaczyć krokwie. Jeszcze tam u góry sobie otworzymy, żeby zobaczyć, jak to tam wygląda. Czy, czy nie ma jakiegoś przesunięcia lewo, w prawo. Musimy teraz sobie tak to rozmieścić, żeby to miało wszystko ręce i nogi. Teraz tak, co do wymiarów. Wymiar od dołu do góry to będzie gdzieś coś koło dwóch metrów. Tu będzie coś koło, no nie wiem, czterdzieści centymetrów. Mi się wydaje, że będzie ok. W zależności jak to będzie mi się tutaj wszystko układać, bo najpierw muszę sobie od tamtej strony wyjść w tą stronę, żeby tam mniej więcej tym różkiem wyjść, czy nawet opuszczę troszeczkę, żeby tam nie kombinować, żeby mieć miejsca i będę sobie tutaj taką kaskadę układać do samego dołu. No i to tak mniej więcej będzie teraz. Więc działamy. Tu jeszcze rynnę, żem obczyścił, żeby jak włożę jakieś narzędzie, to żeby mi się nie brudziło. To jest tam pięć minut roboty i już. Ale to tak po prostu z sympatyczności do klientów i już. Więc e, robimy to co swoje i działamy. Jak widzicie, bezpieczeństwo to podstawa. E, mamy już tu powyznaczane, gdzie i jak będą umieszczone panele. Teraz pozostaje nam tak naprawdę powiercić pod otworki pod szpilki dwugwintowe. No i montaż tych szpilek, szyn, adapterów i innych rzeczy. To tutaj Wam za chwileczkę pokażę co i jak. I akurat mniej więcej wychodzi sto siedemdziesiąt sześć centymetrów na raz, dwa, trzy, cztery, na pięciu falach. Więc nie jest źle. I to mniej więcej się będzie powtarzać, więc tam troszeczkę będzie większy wysuw, troszeczkę mniejszy, ale to wszystko się tu wyreguluje tak, żeby to miało ręce i nogi. E, tutaj tak samo troszeczkę uciekniemy w lewą stronę.
Żeby to miało ręce, nogi, tak jak powinno. No i będziemy dalej po prostu to wykonywać, całą tą tutaj instalację. I zobaczymy, co tu nam z tego wyjdzie. Dobra, to bierzemy się do pracy. A, przypomniała mi się taka ciekawostka. Jak stosujecie liny, to uważajcie, co macie pod nogami. Bo jak wam lina się trafi pod nogami, to można łatwo polecieć. Jakieś punkty bezpieczeństwa trzeba sobie porobić oczywiście. No i też patrzeć pod nogi. Nie mam, ale możesz dać. Jak szpileczki mamy już zrobione, tak jak tu widać, no to znowu wracamy do kwestii bezpieczeństwa. Tego typu dachy, gdzie nie mamy jakiejś podstawy czykolwiek, zawsze musimy mieć linę, szelki, jakie tamkolwiek, żeby tam jajów nie urwało ani niczego. Tak zwanych kastratek to nie polecam, bo nie będziecie mogli nic robić później. Znaczy <laughs> możecie robić, ale nic nie będzie z tego. To już tam wasza kwestia. Ja oczywiście zapomniałem wziąć linostopu, ale są techniki, które pozwalają nam tutaj zabezpieczyć się i myśleć. Po prostu ci, co myślą, to potrafią sobie poradzić w różnych sytuacjach. Kurs alpinistyczny no na pewno się przyda Wam, jeżeli chcecie robić coś na dachach. Taka świadomość tego, jakie punkty zrobić, jak to wszystko się poruszać. No i wiadomo, że ten sznurek będzie praktycznie do końca tego dachu, żeby nic się nie wydarzyło. Teraz będzie nam tu szyna wjeżdżać i już będzie bezpiecznie, bo już będzie o czymś się, znaczy będzie, będzie można się pod coś podeprzeć. Jakiś taki punkt zaczepienia będzie, no ale tak jak ja znowu się powtarzam, będzie na czym nogę położyć i tutaj będzie do czego się przyczepić, więc robimy, działamy, jest luzik sto procent jak na razie. Ale tu z tą liną to też uważajcie, bo kiedyś właśnie poślizgnąłem się, no i z tego tytułu wyszło, że kilka dachówek trzeba było wziąć i wymienić, no ale to życie. Ciągle pada. Mała aktualizacja, mamy już dwie szyny. Troszeczkę deszczyk nas tu wygonił na półtorej godziny, trochę w plecy, ale jesteśmy ku temu, żeby wyżej, wyżej. Go, go, ręka gadżeta. Tu będą cztery, pod spodem pięć, trzy i dwa i jest gitara. A szpilki udaje się trafiać w krokwie, czyli jest dobrze powymierzane, są proste. To, co zrobiłem, to pokazało, że jest ok. Zresztą widać, że trocina jest ok, gruba, twarda.
Więc idzie to bardzo dobrze. Zobaczymy, jak będzie dalej. Już. Jak gdzieś na przykład już czegoś brakuje, no to wiadomo, że wtedy jest krokwia, łata na wzmocnienie i już. Robimy to estetycznie i też z głową, żeby to wszystko było. Bo to też jest jakaś tam podstawa i wyznacznik wszystkiego. Eee, tu jeszcze, tam jeszcze jedną szpileczkę tak trzeba dokręcić. W tamtym miejscu. Tu będą cztery, potem trzy i dwa i już. Eee, wschód mamy z tej strony. Gdzieś tak, o, stamtąd. I to jest instalacja wschód-zachód, bo nie wiem, czy o tym mówiłem. Ale fajnie idzie. Ale oczywiście linki, inne rzeczy, asekuracja, szelki muszą być, więc na spokojnie działamy sobie tutaj. Plan jest taki, żeby uzbroić, jutro profilować, no i kończyć instalację. Ewentualnie środa jeszcze przyjechać na jakieś dokończenie, czy coś w tym stylu. Się okaże, się zobaczy. I już, no to na razie koniec. Jeszcze jedna aktualizacja. Hmm. Też dosyć ciekawe. Tu z klientem rozmawiałem, to tu był plan jakiejś ceramiki, jakiegoś betonu. Mniej więcej, no to jest siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów rozstaw krokwi, czyli rozstaw taki typowy pod cement albo ceramikę. No a mamy blachodachówkę. Jest fajnie, jest super. Teraz wedle waszego życzenia troszeczkę instalacji elektrycznej. To będzie skrzyneczka do uziomu. Musimy tutaj w tym miejscu wbić. Kamilek oczywiście ma dużo korytek, bo oczywiście chce ładnie zrobić to. I Kamil oczywiście, jak to fachowy elektryk, papierosek i kręci. Tutaj wejście będzie kabla elektrycznego. Tu mamy Huawei'ka, ósemeczkę, który spokojnie da sobie radę z tym to wszystkim. Tam już jest przygotowane pod zejście w kanał wentylacyjny, więc jest spoko. To wszystko tak dosyć fajnie wygląda. Tak jak widzicie, kolega pokombinował, pomyślał, wszystko zrobi tak jak trzeba. Teraz tak, Kamil, będziesz podłączał S, S-a do czego? S będzie szedł do...
Do falownika.
S idzie do falownika, a różnicówka idzie do sieci.
Do sieci.
Taki wymóg, tak chcieli, tak robimy. Jest spoko. Podłączamy się oczywiście nie na przyłączu, tylko tu w tym miejscu. Czyli jak opuścimy sobie zabezpieczenie, no to prąd mamy tylko z tej strony, a tutaj mamy bezpieczne podłączenie.
E, uziemienie, Kamil? A coś, coś chcesz powiedzieć na temat uziemienia? Zawsze nie masz nic do powiedzenia, ale fajnie, żeś zamontował tam.
Nie mam nic do powiedzenia.
Ale bo pokazywałem, bo powiedziałem, że jest O B I, to jest O B O. To jest szyna wyrównująca potencjał. Więc jest ok, nie? I kabelek. A starczy ci tego?
Starczy.
A pod y, uziom starczy ci tam? Psz, e, ty to jesteś fach, fachman dosłownie. Widzę, że korytka starannie. Nie muszę poziomicy kłaść. Nie ma? No dobrze, Kamilku. No to to na tyle. I już. Tu taka kwestia, by ktoś powiedział, się w krokwie nie wkręciliście. Jak ładnie w krokwie wlazło. I tak sobie wszystkie wkręcamy właśnie. I pasuje. No, to taki rzut oka na drugą stronę. Oczywiście linka, zabezpieczenie znowu e, zwymiarowane i jak to się mówi, e, lustrzane odbicie z jednej i z drugiej strony. Wiadomo tam, że centymetr, dwa jakieś przesunięcie będzie, bo też troszeczkę inaczej krokwie wypadają, ale niedużo. A kolega Iwan tutaj kręci adaptery. Tak, w taki sposób montujemy te adapterki, że możemy sobie to wszystko przesunąć. Każdy robi po swojemu. Co tu jeszcze ciekawego? Tak jak widzicie, są różne punkty, jest zwymiarowanie, dzięki czemu łatwiej się całą robotę robi. I, i tyle. Akurat te panele, że tak mogę powiedzieć, idealnie pasują pod rozstaw e, fal. Jest fala trzydzieści pięć od tego miejsca do tego. Panel ma sto siedemdziesiąt sześć, więc tam na kilku metrach tak, pękły spodnie. Iwan, nie śmiej się, bo pękły spodnie. Zresztą ja już tej firmie pisałem. Spodnie macie fajne, ale macie mm, szwy. Więc mniejsza z tym. No dobra. Ale to jest mało istotne, trzeba będzie zszyć. <laughs> A chyba nie będę za dużo gadać, bo będzie za niedługo deszczyk, a chcemy skończyć tutaj to, żeby mieć na jutro tylko wniesienie paneli. Wiadomo, profilowanie, e, pętelka, e, uziemienia i tym podobne rzeczy, więc działamy, nie będzie dużo nawiki. Kolejna bardzo ważna kwestia. Tak jak widzicie, śruba teowa. Śruba teowa musi być zawsze przekręcona. Bierzemy i przekręcamy. Oczywiście trzeba ją tam troszeczkę podnieść, żeby ona się przekręciła. Ci, co wiedzą, to wiedzą, że śruby teowe, kręcę to, mają tu takiego dzyngla. I jak on jest w prawidłowej pozycji, w takiej, no to on jest wtedy tak ustawiony. Wtedy można paznokciem tam, że tak można <laughs> powiedzieć śmiesznie, wymacać. Dobra. Taka ciekawostka. Bardzo prosta. Teraz jest kwestia taka, taka aktualizacja. Kamil, tak jak widzicie, już tu wymodził.
E, tu klientowi podłączymy ten uziom, który wykonamy. Jest za słaby. Szesnasteczka, tu będzie drut doprowadzony. E, złącze krzyżowe. No i tak jak tu widać, Kamil pomodził wszystko ładnie. Jak to zazwyczaj Kamil. Poziomka i robota leci. Tu i do szyny wyrównawczej inwerter wisi, skrzyneczka wisi. Tu potem jakieś drobne zmiany. Zabezpieczonko B dwadzieścia, różnicówka czterdzieści, ograniczniki przepięć są. Tu jeszcze Kamil na śrubokręcik. Będziesz zamykał? Będziesz, tak? No to dobrze. Tu jeszcze przekręcić, żeby zblokować. Ale wam pokażę, bo chcieliście zobaczyć. Mogę, Kamil? Przytrzymasz mi telefon na chwilkę? Chodź, Kamilu. Bo widzowie też chcą zobaczyć trochę twojej roboty, że to nie jest tylko tak, ale tu nigdzie nie naciśnij, tu złap, tu złap, za to. Gitara. No to jest tak, tu mamy, tak jak widzicie, uszczelkę, docisk. To jest taki jinx. A tu są kabelki. Oczywiście w tulejkach, nie wiem czy zauważycie, są tulejki założone. To są takie szybko złączki jak Wago. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że macie podpisane L jeden, L dwa, L trzy, neutralny P. Dzięki czemu no nie da się pomylić. No i moim względem takim prostego amatora, instalatora i elektryka w jakimś tam stopniu, jeżeli ja mam podpisane fazy jak mają być, to jak ktoś mi powie, że nie ma znaczenia jak fazy są, no to ja zadam, zadam takie pytanie, to po co w końcówce są zarobione takie napisy, są zrobione, są wykonane, po co to jest? Jak nie ma, jak to niektórzy mówią, no nie ma znaczenia, jak podłączysz inwerter, sobie tam dostosuje. Są, jest, są podane, bierzemy Sonela czy jakiś inny miernik do sprawdzania faz i sprawdzamy po prostu. I nie ma gadania, że to nie ma znaczenia. Musi mieć jakieś znaczenie, ewentualnie on się dostosowuje, ale zawsze zarabiamy zgodnie z fazami. Pierwsza faza, druga, trzecia, neutralny, ochronny. I to się nie zmienia. To wystarczy wtedy tylko stryknąć. Bardzo fajne, lepsze niż Afora i inne, co mieliśmy, prawda Kamil? Zewe Solar, Solar Edge, bardzo dobre, fajne złącza, szczelne, najważniejsze, tu mam taką uszczeleczkę, jeszcze Wam pokażę. To jest taka uszczeleczka, która Wam to wszystko doszczelnia. Wiadomo, że tu trzeba teraz to skręcić, to wszystko porobić i już, więc to moim zdaniem powinno być wykonane zgodnie ze sztuką. To za chwileczkę wrzucimy. Kamil, sprawdzałeś tu kolejność faz, czy jeszcze nie?
Będziesz sprawdzać. Więc tutaj tak samo sprawdzamy, która jest faza, która. I zgodnie z fazą, którą tu podłączyliśmy, tak samo tu, bez żadnego mieszania i modzenia. Podłączamy się tak, jak tu jest podłączone. Chociaż tu jest brązowy, czarny, siwy. Tak ogólnie wstępnie przyjęte. Ogólnie nie ma jakiejś tam kolorystyki. E, ogólnie e, jaskrawe kolory i tym podobne rzeczy, no to są neutralne i ochronne. No to niebieski i żółto-zielony, no to zawsze są te, a te można zmieniać, ale można zawsze przyjąć sobie brązowy, czarny, siwy. Na różnych szkoleniach zawsze mówili brązowy, czarny, siwy, tak się podłączać. Pytałem się mojego starszego elektryka, czyli fadera, i on powiedział, no brązowy, czarny, siwy, tak podłączamy, tak robimy już, no nie. W różnych krajach są różne po prostu oznaczenia kolorów, niektórzy określają, niektórzy nie określają. I już, na przykład tutaj tak samo powinny być kolory zrobione. Tu mamy neutralny podłączony i my podłączymy się prawdopodobnie tutaj, ewentualnie tutaj. Przed różnicówką musimy się podłączyć, tym neutralnym. I już. Na temat rozdzielni się nie będę wypowiadać. Każdy robi jak lubi, jak uważa. To jest jego rozdzielnia. Im większa rozdzielnia, tym większy ład i porządek i można więcej zrobić. To co jeszcze, Kamil, Sonela odpalimy, pokażesz jak to e, idzie, co? Bo, bo to też jest tak w sumie ważne dla tych, którzy no, chcą coś wiedzieć więcej. Czyli tak, Kamil sobie odpala Sonela i tutaj mamy taki układ kolejności faz. O, i tu mamy podane co i jak, kolejność faz. No zresztą po polsku jest opisane. Pomóc, dołożyć coś, czy dasz radę sam? Dobra, ja to dołożę. I kolejność jest czerwony, żółty, niebieski. Pierwsza, druga, trzecia faza. A będziesz musiał mi pomóc, bo ja z telefonem jed-, jedną tą złączkę wystarczy, że przytrzymasz czerwoną. Już. Dobra, ja tu wezmę to tak, to tak. Mi się wydaje, że będzie prawidłowe. Jest zgodny.
Jest, jest prawidłowo.
Jest zgodny. I od razu widzimy też yy, napięcie, że jest trzysta osiemdziesiąt dziewięć voltów. Yy, to jest międzyfazowe. Więc jest ok. I tu widzimy, że ładnie się nam kręci i jest podane, że jest zgodne kolejność faz. Bo jeżeli odwrócimy sobie, załóżmy fazy by były odwrócone, wyleciało, Kamilu, mi to z rąki, weź tam, dołożysz? Tak, tylko eksperymentalnie pokażemy tu, widzą, że ktoś mówi, że coś nie ma znaczenia. I wtedy, sorki, że to tak będzie, jest, że przeciwne już, że, że są zamienione i w drugą stronę się nam kręci. I tyle. I to starczy. I wtedy wiemy, że tu jest pierwsza, druga, trzecia faza.
Jest gitara. Bo na przykład jak będziecie mieli silnik i ktoś wam coś pozamienia fazy, no to może wam się spalić. Urządzenia, które mają ustawioną kolejność faz i mają wybraną kolejność faz, to jeżeli ktoś wam przyjdzie i zacznie grzebać z kolejnością faz, że powie, a niezgodnie i coś takiego, dlatego my się tutaj nic nie dotykamy, sobie opisujemy, żebyśmy pamiętali, jak są fazy i to wszystko. Podłączamy się od góry, jest sprawa elektryczna już tu załatwiona. I to by było, że tak można powiedzieć, na tyle, prawda, Kamilu? I już, dobra. To jak już widzicie, no coś wiecie więcej na temat podłączania kolejności faz i innych rzeczy. Wiecie w Huawei'u, jak ta złączka wygląda, jak to tam wszystko jest zrobione. I pamiętacie, co macie robić. Możecie napisać Kamilowi więcej buły. <laughs> Już się uśmiał. No i moi drodzy, pomalutku idziemy ku końcowi. Jeszcze tak naprawdę został jeden rządek u góry na dwa panele. Trzy szpileczki na jednej szynie, trzy szpileczki na drugiej i gitara. Słucham Cię, Iwan. No już odbieram od Ciebie. Moi drodzy, mamy już tu praktycznie zrobione wszystkie szyny z tej strony. Jeszcze została jedna, ale musimy pójść po dłuższe szpilki. I co mogę powiedzieć? Robota bardzo ciekawie, bardzo fajnie, tylko szkoda, że deszcz pada, przeszkadza, że straciliśmy z cztery godziny na robocie. To jest bardzo denerwujące, bo już byśmy mieli wyprofilowane, byśmy mieli połączone to wszystko, a tak to no troszeczkę czasu straciliśmy, no niestety. Ale czasami też tak bywa, że pogoda jest tym elementem, który przeszkadza. W deszcz nie polecam chodzić po tego typu blaszce, bo można się tutaj poślizgnąć. Aczkolwiek te buty, które mam, jak ktoś tam napisał trzewiczki, no sprawują się, sprawują się, są całkiem niezłe. E, tak to bywa, ale nie ma co ryzykować na ślizgie, jak to się mówi, na wierzchni. I to by było na tyle z tej takiej małej aktualizacji ciekawostek. E, jak będziemy tutaj w ogóle szli z tym wszystkim, tak wam tak po skrócie powiem. Tutaj połączymy po całej długości wszystkie szyny. Tutaj gdzie mamy dwa nawierty, który nie ma e, tego wszystkiego, tych szpilek. Tam widzicie, mam poznaczone, to potem powycieram. E, trzeba takie rzeczy sobie znaczyć. Krew, kredę bierzemy i rysujemy sobie po prostu tak, żeby mieć ułatwienie tego wszystkiego. Otwieramy gąsior, przechodzimy. A od szczytu będzie około siedemdziesiąt centymetrów. trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, to jest siedemdziesiąt. No, będzie siedemdziesiąt centymetrów od tej strony. Tutaj tak samo, w miarę ładnie to wszystko powychodziło.
Kolega Iwan sobie już tam idzie. I nie ma co. E, najważniejsza kwestia, żeby mieć po prostu pomocną dłoń, która robi to, co ty, ramię w ramię i można lecieć wtedy z całym tematem i nie ma problemu. Ja po prostu wiercę, nawiercam. E, kolega Iwan tu bierze, e, wkręca to wszystko, e, razem to składamy i robota idzie, bo jak jest pomyślenie, no to jest wykonawstwo po prostu. I to jest właśnie najważniejsze, zgranie i jakaś taka rytmika w tym wszystkim, że ten wie, co ma zrobić, ten wie, co ma zrobić i już. To co, wkręcamy, co nie, majster?
No.
No dobra, to kręcimy. A tutaj taka mała dygresja dla co niektórych osób. Jak na przykład ktoś powie, a nie trafiłeś w coś tam. No jak ja coś, załóżmy, mi nie idzie i wiem, że jest krokwia, no to biorę dwudziestkę piątkę, tak jak widzicie, dwadzieścia pięć. I ją sobie wkręcam. I ona jest tak wkręcona, tak pewnie, że nie ma co. Jest w krokwi, jest w krokwi, ładnie wlazła cała. I o to chodzi, żeby mieć w zapasie i dwudziestki, i dwudziestki piątki, i trzydziestki. Jak gdzieś coś pod spodem, jakaś dziura, jeszcze cokolwiek i ta szpilka by miała słabo trzymać, stosujemy tego typu dłuższe szpilki, żeby ładnie się wkręcić w krokwie, żeby to żelastwo zrobiło swoją robotę. I to jest taki, taka ciekawosteczka może. No i, i znowu się powtórzę, korzystajcie z dobrej jakości materiałów. Nie idźcie na, jak to się mówi, na łatwiznę, na taniznę.
Masz tą szynę, ja będę
No dobra, chwila, tylko wkręcę tamtą.